Na przykładzie tych dwóch funkcji pokażemy sobie, jak się liczy pochodną ilorazu funkcji. Wzór ogólny jest następujący. Jeżeli dzielimy funkcję f jeden od x przez funkcję f dwa od x i z takiego wyrażenia chcemy policzyć pochodną, no to w rezultacie otrzymamy ułamek postaci, który będzie miał w liczniku f jeden prim od x razy funkcja druga minus funkcja pierwsza, czyli f jeden od x razy pochodna funkcji drugiej, czyli f dwa prim od x. Natomiast w mianowniku ten ułamek będzie miał kwadrat funkcji z mianownika, czyli f dwa od x podniesione do kwadratu. Zobaczmy teraz w praktyce, jak stosuje się ten wzór do policzenia pochodnych takich dwóch funkcji f od x oraz g od x. Zacznijmy od policzenia pochodnej funkcji f od x, czyli f' od x. Zaczynamy od napisania licznika, czyli pochodna licznika, pochodna dwa x plus trzy jest równa po prostu dwa, czyli tu piszemy dwa razy funkcja z mianownika, czyli razy pięć x plus trzy. Dalej mamy minus funkcja z licznika, czyli dwa x plus trzy w nawias razy pochodna mianownika, czyli po prostu razy pięć, podzielić na mianownik podniesiony do kwadratu, czyli na wyrażenie pięć x plus trzy kwadrat. No i to się dalej równa, możemy jeszcze uprościć licznik. dwa razy pięć x, dziesięć x, dalej mamy dwa razy trzy, czyli plus sześć, minus dziesięć x i minus piętnaście, podzielić na mianownik, czyli na pięć x plus trzy do kwadratu. No i ostatecznie otrzymujemy w liczniku dziesięć x minus dziesięć x, czyli x się tutaj redukują i zostaje po prostu w mianowniku, w liczniku liczba sześć minus piętnaście, czyli minus dziewięć, podzielić na mianownik, czyli na pięć x plus trzy do kwadratu. No i teraz analogicznie policzymy pochodną funkcji g od x. G prim od x równa się w liczniku na początku pochodna licznika, czyli będzie pochodna wyrażenia x kwadrat minus dwa jest równa po prostu dwa x razy wyrażenie z mianownika, czyli również razy dwa x, minus funkcja z licznika, czyli minus x kwadrat minus dwa razy pochodna mianownika, czyli po prostu razy dwa, podzielić na mianownik do kwadratu, czyli na cztery X kwadrat. No i jeszcze teraz upraszczamy licznik. dwa x razy dwa x to jest cztery x kwadrat i dalej mamy minus dwa x kwadrat i jeszcze plus cztery. Wszystko podzielić na cztery x kwadrat. To się równa, w liczniku zostaje dwa x kwadrat plus cztery podzielić na cztery x kwadrat. Możemy jeszcze licznik i mianownik podzielić na dwa, otrzymując ostatecznie wzór pochodnej g' od x równy x kwadrat plus dwa podzielić na dwa x kwadrat.